Dostaliśmy właśnie oficjalny zwiastun promujący głosowanie na moby, które odbędzie się już za niecałe dwa tygodnie. Niby zwykły zwiastun, ale czy na pewno? Jeśli się dobrze przysłuchamy, możemy usłyszeć rozmowę o dziwnych wydarzeniach, jakie przydarzyły się postaciom ze zwiastuna. Najciekawsze jest to, że ktoś śledził Tiny Agnes w jaskiniach. Jak myślicie, co to mogło być? Oczywiście to nie wszystko, bo dziwnych wydarzeń było trochę więcej, więc zapraszam na ten krótki, przetłumaczony klip.
I have asked you here today because something mysterious is afoot in the overworld.
All the chests in the underwater ruins are filled with eggs! Eggs!
Someone spied on me in the mines.
My hats keep moving around. We need to solve this before Minecraft Live. I need my hats.
Could this be the work of new mobs trying to get our attention?
I think you're onto something.
Tiny Agnes, Tiny Jens, do you think you can get to the bottom of this in time for the show?
We were born for this, Tiny Woo.
Let the investigation begin.
Which mobs are trying to join Minecraft?
Najpierw Tiny W mówi, że coś dziwnego szykuje się w świecie Minecrafta. Po chwili Tiny Jens dodaje, że wszystkie skrzynie w podwodnych ruinach są wypełnione jajkami. Tiny Agnes mówi, że ktoś ją śledził w jaskiniach, a Tiny W opowiada o tym, że jego kapelusze się poruszają. Po chwili wszyscy twierdzą, że to może być sprawka nowych mobów, które próbują dostać się do Minecrafta i trzeba tę sprawę rozgryźć do czasu rozpoczęcia transmisji Minecraft Live dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jak mówiłem, szczególnie podejrzane jest to coś, co rzekomo śledziło Tiny Agnes w jaskiniach, gdyż wczoraj dostaliśmy prawdopodobnie wyciek informacji na temat nowego moba, który miałby zamieszkiwać jaskinie. Nosiłby też nazwę Gipple. Post został szybko usunięty, a sam autor posta tłumaczył się tym, że to był tylko żart. Jednak co gdyby był to prawdziwy wyciek? Pasowałoby to do tego szpiega. Kapelusze zaś mogły być poruszane przez jakieś kraby, a na jajka w podwodnych ruinach chyba nic nie wymyślę. Ale jeśli wy macie jakieś ciekawe pomysły, to dajcie znać w komentarzach. A jeśli materiał ci się spodobał, to nie obrażaj się, jeśli zostawisz łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzięki za oglądanie do końca. Cześć!